Kochani, zobaczcie, to jest jedna z odmian grubosza, nie tylko klasycznego takiego drzewka szczęścia tak zwanego, ale zobaczcie, jakie jest, to jest dla mnie niesamowita taka walka o przetrwanie. Praktycznie nie wiem, dlaczego usechł mi cały krzak. Coś musiało nie tak, ja musiałem zrobić albo coś, ale słuchajcie, kawałki wziąłem, gdzie indziej położyłem, do innego kwiatka i zaczęły te końcówki puszczać korzenie. Więc je tu położyłem z powrotem <clears throat> i jak widzicie, zobaczcie, jak pięknie zaczęły puszczać, zaczęły rosnąć. Tutaj są oczywiście małe. O, tutaj, o, tu. Tutaj puszczają z kawałków tych liści, a tutaj po prostu z tych całych końcówek. Mam nadzieję, że tego, bo już ileś było tych małych, ale usychały. Coś się z nimi działo. Usychały i powiem Wam, że to jest walka o przetrwanie. Ja myślę, że to jest taki dla nas bardzo ważne, że my tak samo mamy tak walczyć o przetrwanie z Chrystusem, ufać Mu, zaufać choćby nie wiadomo co, żebyśmy zwyciężyli tak dokładnie jak ta roślina, która nie daje się, po prostu nie daje się, chociaż już by się wydawało, że jest koniec z nią, ale jednak dalej zobaczcie, jak pięknie to idzie. Także to jest to wytrwałość, jeszcze raz wytrwałość i cierpliwość. To jest tak ważne cechy.